Witam bardzo serdecznie, z tej strony Asus18. Dzisiaj zaczynamy w ścianie i oczywiście zajmiemy się ezot przywoływaczami. Jeżeli tak to się tak dokładnie nazywa. Oczywiście zbijemy 20 tych ezotów, pozbieramy ich przedmioty, chociaż czy coś tu ciekawego poleci? Nie wiem, no co prawda jest szansa na kamień duchowy. A czy poleci, no to <clears throat> się oczywiście przekonamy. Co prawda dosyć łatwo było znaleźć te ezoty, bo jakoś mało osób ich bije. No jedynie właśnie pewnie dlatego, że w ścianie łatwo można utknąć, bo właśnie jak się już jest w ścianie, to praktycznie nie ma, no nie ma przejścia, żeby wyjść z tej ściany. Najlepiej to, żeby się jakoś dać zabić, no chyba że nie ma mobów w ścianie, no to właśnie widzicie, tam w tle bufka stoi, no to najlepiej do bufki się przeteleportować, jeżeli się ślub oczywiście wzięło. Bo jak się nie miało ślubu, no to pewnie jedyny sposób to trzeba do pomocy technicznej napisać, żeby jakoś wyciągnęli. Bo chyba się tym czymś zajmują, nie wiem. Ja oczywiście takiego problemu nie miałem, nie musiałem pisać. <clears throat> No i jakoś pomału idzie, jak widzimy. To oczywiście w sumie będą cztery kwestie w tym odcinku. Pierwsza to jest oczywiście zbijanie 20 ezotów, a później to się jeszcze oczywiście dowiecie. No dobra. Oczywiście jak ja widzę, to tutaj miałem jeszcze 559 milionów kasy, to jeszcze przed kupnem... Jak się te klucze nazywały? Klucze do rozszerzenia ekwipunku? Chyba tak się nazywało? Nie wiem, jakoś tak podobnie. Oczywiście to... No akurat tutaj już nam ujęło kasy. Oczywiście to nie jest taki głupi pomysł już trzecie EQ, jak widzieliście. Chyba już widzieliście, nie jestem pewien. To mam już prawie całe odblokowane, jeszcze dwa paski mi zostały. No ale na razie wystarczy, jestem zadowolony z tego, co mam. <clears throat> Oczywiście no, trzeba przyznać, że zbijanie tych ezotów było nudne, no ale jedyny plus jest taki, że łatwo było je spotkać, bo mało kto je bił. Tak jak ja już to wcześniej mówiłem, że w ścianie można łatwo utknąć, to dlatego najlepiej na takiej krawędzi stać, tak jak tutaj widzicie, albo pod właśnie taką ścianą. Ale oczywiście dla mnie to nie problem, bo i tak raczej mało osób bije te ezoty. No jedynie do karty potwora to pewnie trochę osób bije i robi te karty. A ja oczywiście codziennie staram się robić. Jedynie czasami w tygodniu chyba raz nie uda mi się zrobić.
A dlaczego to właściwie nie jestem pewien. Chyba dlatego, że te przerwy techniczne akurat tak wypadają, że akurat później już nie mam czasu. No ale... No, to jeszcze dyniowy lampion. Oczywiście mamy event Halloween. Co prawda ja za bardzo nie korzystam z tego, chociaż mam dwie torby. No i pewnie sobie coś tam otworzymy albo sprzedam, nie wiem, zobaczymy. Jak coś jeszcze specjalnego odcinka podsumowania eventu nie będę robił, bo tylko dwie torby mam, to i tak nie ma o czym tutaj za bardzo gadać, to jest identycznie to samo co w poprzednim roku. Więc tak niby fajnie, niby nie, chociaż mogli coś ekstra dodać tam. No, dodali oczywiście oferty w item shopie, no to to wiadomo. Ale oczywiście też kostium miałem założony w poprzednim odcinku, jak widzieliście, od Matek 666. Co prawda fajny kostium, fajny, ale na 30 dni. Gdyby był na zawsze, to wtedy możemy porozmawiać, ale tak to nie będę smocze monety wydawał. Wolę na skrzynię szczeniaka zostawić. No dobrze, to już był ostatni. Oczywiście wypadło 20 dykt, bo w następnym klipie niestety nie pokażę, bo zapomniałem je zabrać. No i przechodzimy do drugiej części. No dobrze, przechodzimy do drugiej części programu, że się tak wyrażę. Za to, że w Ezotach nie było żadnych szkatułek, to postanowiłem sobie nadrobić jakieś losowe szkatułki. Oczywiście jest ich 20, najwięcej oczywiście jest szkat 9 ogonów, a także tu jest jeszcze 8 heksagonalnych szkatułek, co oczywiście też otworzymy. No to może najpierw to otworzymy, bo to i tak z tego O, no to już trochę zarobiłem, przynajmniej milion. O, pedeki się też przydadzą. Może. Bo po tym będę miał... O, to też jakieś 400 tysięcy, a to mi nie jest potrzebne. A potem będę miał jeszcze wam do przekazania dwie kolejne kwestie. I mam nadzieję, że się wam spodobają. Dobrze. To otworzymy teraz. To może ja będę patrzeć na czat. O, zielone miksturki. Pedek. O, pedek się przyda, bo... <clears throat> Bo mam zamiar akurat do 70. No, miałem to jako czwartą kwestię powiedzieć, no ale już dobra. Mam właśnie zamiar 70 level wbić, żeby... O, kolejna partyzana. No, żeby wreszcie jakoś to wyglądać. Pedek, tak, niebieski, pigułka krwi, warta. Fajnie by było, jakby jakoś z bonami było. O, diabłum. No dobrze. Tak, powiem wprost, nic ciekawego nie było. Tutaj nic nam nie poleciało.
No nic, to przechodzimy do trzeciej kwestii, to muszę na bówkę się przenieść. No właśnie znajduję się na bówce, tutaj oczywiście dużo misji mam, to oczywiście je pochowamy. Tutaj jak widzicie mam trochę tych żył i rud wykopanych, więc postanowiłem, że trochę bym mógł dla was na przykład dać, przekazać. Jakby to wyglądało? No, na razie muszę przyznać, że tak dużo tego nie mam, to tak to jest moje z konta, bo musiałem przenieść. <clears throat> To załóżmy pierwsze trzy osoby mogłyby dostać, załóżmy by sobie wybrały, że chce na przykład kamień diamentu oraz rudę ametystu. Czyli jakbyście wybrali, to byście dostali po 100 tego. Wiem, że może to nie jest na razie zbyt dużo, ale jak pokopię, to w przyszłości możliwe, że nawet po 200 będę wam dawać. Czyli załóżmy jedna osoba wybrała rudę diamentu i rudę ametystu. Oczywiście druga osoba jakby chciała jeszcze jakieś rudy, to by musiała uważać, bo może się okazać, że już właśnie tych rud nie będzie. Więc pierwsze trzy osoby właśnie mogą dostać te rudy. W przyszłości oczywiście też będę takie rzeczy robić, chociaż nie wiem, czy kogoś to właściwie zainteresuje, jedynie to kopię dla przyjemności. Tak pomyślałem, że może jeszcze wam się to może przydać. I mogę powiedzieć, że kolejną stówkę mogę dorzucić albo losowe stąd, albo nawet coś może być nad ebonitu, złota lub srebra. Zanim przejdziemy do czwartej i ostatniej kwestii, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jakbyście wybierali te swoje rudy i żyły, to oczywiście najlepiej jakbyście byli na serwerze Andros, bo niestety z Androsa nie mogę przenieść tych itemów na przykład na Negrosa czy na Samosa, więc no najwyżej jak wygracie i nie gracie na Androsie, to jak będziecie chcieli, to możecie na przykład konto stworzyć tutaj, to będę mógł wam najwyżej przekazać. Albo nie wiem, jakoś inaczej się dogadamy. No to teraz przechodzimy do tej kwestii. I to jest kwestia tylko gdzie to było? Wsparcie wojenne. Masz wszystkie 5000 gród strzał. Powiem wprost. Trochę ja nic z tego nie kupiłem, ja to wszystko wydropiłem. I muszę przyznać, że to bardzo szybko mi poszło. Jak przysiadłem do tego, to w 2 tygodnie udało mi się zebrać 3,5 tysiąca, więc to jest całkiem piękny wynik. I oczywiście to wam pokażę. Mam nadzieję, że 66 wbije, bo oto 5000 gród. Świetna robota. Jej, 66, jeszcze jakieś parę ciekawych rzeczy widzę dostaliśmy. No, może się przydać, może się przydać. I to oznacza, że będę wbijał do 70. Wiem, że lepiej pewnie by było wbić do 75, ale po kolei, po kolei. Bo Na 70 levelu mam tu parę planów, to oczywiście na eventy to by było dobre. Na przykład będzie teraz ten event Wspinajmy się z GM-em, to akurat jest od 40 do 70, więc akurat jeszcze skorzystam. I oczywiście odblokuję biologa. No to na biologu będę mógł oddawać, nie wiem co to teraz będzie, konarki czy co. Więc całkiem fajnie. Oczywiście już trochę się na te ekspienie przygotowałem do V2 oczywiście, trochę potków mam, chociaż nie wiem, czy jeszcze nie dokupić. Czy coś tu... A, właśnie. Co prawda tego łuku nie sprzedałem, jak otworzyłem, bo może komuś to... Dla kogoś to może dorzucę, jak ktoś wybierze te swoje dwie żyły. Więc możliwe, że łuk dorzucę, ale no stąd to może nic nie będę dorzucał, bo trochę <laughs> wartościowe to jest. Ale na innych postaciach też mam sporo ciekawych rzeczy, więc postaram się dla każdego przynajmniej coś dorzucić. Na przykład przetopione srebro, no to już jest już warte jakieś 450 tysięcy, więc osoba by mogła sobie trochę zarobić, albo nawet do biżuterii włożyć. <clears throat> No i oczywiście pigułka krwi to nie, może też gratisowo dorzucę, bo PDK to niestety oczywiście nie da się tym handlować. No nic, w tym chyba też się nie da. No nic, mam nadzieję, że filmik wam się podobał, dosyć długi, chyba. No i następnym razem, jak się zobaczymy, to najprawdopodobniej będę miał 70 level, bo dzisiaj jak to nagrywam, to jest 11 listopada, czyli mamy akurat święto i oczywiście 100% PD będzie jako taki evencik, co oczywiście mi bardzo pasi, bo mam zamiar oczywiście wykorzystać miksturę zarania i pedeki oraz księgę lidera, bo chcę dla Bówki jeszcze jeden level wbić, to będzie mogła założyć niebiańskie kolczyki z łez, więc jeszcze trochę inty nawet dojdzie, więc więcej nawet będę bił. No dobra, to ja z wami się żegnam, jeszcze raz bardzo dziękuję, no i do zobaczenia.